Paczuszka od Przemka kumpla, od makieciarza, który zajmuje się modelarstwem makietowym i robi wystawy makietowe. Tutaj mamy wagonik chłodnie. O, tutaj widzisz, makietę zaczynam tą trzecią robić torowisko, ale że tory są typowo te zwykłe, inne niż te hombry. Bo tu widzimy na łączach hombry to ma tor, kurde, taki długi aż stąd dotąd, tu jest łącze gdzieś. Dlatego mi to trochę inaczej wyjdzie. Znaczy będę chciał zrobić to samo, co było na tym, tym, tylko że tory będą trochę bardziej w innych miejscach, ale będzie praktycznie to samo. Tu tylko czekam na tor giętki, żeby, bo ten tor musi być oryginalnie jak jest, żeby mi to do garażu weszło. I tak, to był ten wagonik. Dostałem sobie. Drugi wagonik to osobowy. Wszystkie firmy Lima. <clears throat> Firma Lima. Tak, wszystko firma Lima. Wagon osobowy. Jeden, w jednym wagonie mam do naprawy wózek. Tu jest taki wagon. O, tu będzie chyba ten z tym, tak, z tym skórzanym wózkiem to muszę sobie go naprawić. I wagon restauracyjny. Trzy wagony, cztery wagony. A tu jeszcze mam dwa zasilacze Pico Junior i Pico. Zasilacze razem z sterownikami. Biorę właśnie do tej makiety, którą tutaj robię. Także fajne wagoniki. Muszę je właśnie naszykować. Jeden wózek mam do naprawy. No to się wózek zrobi. Fajne wagoniki. Tylko jeden mam do naprawy. Jeden wózek jest do naprawy. Takie wagoniki mamy. O. Firmy Lima. Ten jest do naprawy wózek, ale to jest piwo. Tutaj widzimy ośkę, co zrobiłem. Bo jedno koło było, bo rozpakowałem to już wcześniej. Pęknięte, to na superglue ośkę włożyłem w gumę i trzyma, jest zarąbiście. I tutaj chłodnia.
Cyk. Cyk. I tak mamy sobie. I tu pomału sobie robię już torowisko. Myślałem, że będę robił, żeby tory po prostu na łączach je składać i rozkładać, ale dam sobie na stałe. To sobie wszystko pomierzyłem. I tutaj właśnie szykuję kabelki, żeby podłączyć tutaj. I druga mata, kiedy to przyjdzie do tego, to po prostu podłączę tamte tory w to. Też było napięcie po całych torach i tak będzie składana w ten sposób. To jest wszystko ścięte fajnie, włączki wytargane i tak będzie przyłożone. Żeby napięcie było, to będzie z tych torów szło do tamtych torów przez to, także będzie pełne napięcie. Także tak, tak według mnie będzie najlepsze rozwiązanie. I tak się prezentują wagony w Lima. Będą fajny skład osobowy. I tak się